Tutaj rampa załadowcza, dźwig złapał i wrzucamy. Za chwilę tutaj będziemy sobie to wszystko ładniej układać. Bruno, pomożesz Jasiowi? Co tu Jasiu niesie? Dalej, Janek, podnoś tą torbę. Dobra. Podobno przechodzenie przez dyszel przynosi pecha. No, mam nadzieję, że nie dzisiaj, bo nie chce mi się chodzić dookoła. O nie. To wieszamy. No nie, znowu zepsuło. Ciekawostka, musi działać pod obciążeniem widocznie. Ubrania świąteczne gotowe. Jest tuż przed świętami, a ja już zaznaczam przekroczenie kategorii wie- wagowej. Wiekowej to nie. <laughs> Wagowej. I startujemy. Rozpocznij przejazd. O, o, tu był uchwyt na... Jasiu, co się stało z tym uchwytem? Na...
Odpadł sam.
Odpadł sam. No jak wszystko. Ruszamy! Słuchajcie, to jest nasz uchwyt, który jak się okazuje odpada. I aplikacja e-TOLL, która na tą chwilę działa. Ale kiedy wjechaliśmy na drogę ekspresową, gdzie wiedziałem, że będą bramki, Oli tak jakoś nie dawało spokoju, czy to wszystko działa. Wzięła telefon i się okazało, że aplikacja jest wyłączona, nie ma po niej śladu. Także pod domem włączyliśmy, razem sprawdzaliśmy saldo. Potem się wyłączyła, no i w najmniej odpowiednim momencie, czyli na drodze, która wymaga... O, proszę, pozdrawiamy kampera, zobaczcie, jedzie kamper. Cześć, cześć. W najmniej odpowiednim momencie się ta aplikacja wyłączyła. No i co w takiej sytuacji? My już to mamy, mamy to przećwiczone. Yy, trzeba po prostu zadzwonić na infolinię i tam przesympatyczny pan, no, zebrał wszystkie informacje ode mnie. Wyraziłem zgodę na to, że gdyby jakaś tam bramka się nie pobrała, to mają mi to ściągnąć z konta. Mam nadzieję, że tak się stanie i unikniemy jakichś nieporozumień i problemów.
A my w tym roku też spędzamy święta poza domem, ale nie wiem, czy na najmniejszym kempingu świata, bo może są jeszcze mniejsze, o których nie wiemy oczywiście, ale najmniejszym w naszej karierze, a tym kempingiem jest działka Macieja mamy, ponieważ y, zabieramy psy, a u Macieja mamy będą też psy, bo przyjeżdża Macieja siostra z dzieciakami i zabiera swoje dwa psy, więc żeby, y, jako że psy się dopiero poznają i żeby uniknąć jakichś utarczek, to my będziemy mieli przyczepę, bo nasze psy są przyzwyczajone do tego, że trzymają się wokół przyczepy i mamy nadzieję, że tak <laughs> będzie też tym razem. Wiemy, że w Wolsztynie będzie dostępna w księgarni nasza książka.
Księgarnia z Wolsztyna, książki jadą z nami. Proszę bardzo, tu pas.
Mamy właśnie paczuszkę, dziesięć książek, które będą dostępne w księgarni w Wolsztynie.
A jak wykupicie całe dziesięć sztuk, to my oczywiście dowieziemy do Wolsztyna kolejne dziesięć albo dwadzieścia, jak będzie trzeba.
Tam sobie postawiłem taki pomarańczowy słupek. Kiedyś go kupiłem. Słuchajcie, bardzo ułatwia życie w tym takim gąszczu zielonych, różnych szarych elementów. Pomarańczowy słupek zawsze widzę, bo trochę się czuję jak na egzaminie na placu. O, i widzicie ten słupek pomarańczowy? Nie wiem, czy go widzicie tak dobrze jak ja. Zawsze lepiej widać taki pomarańczowy słupek niż zieloną bramę, która się zlewa z trawą.
Nagrywaj i obserwuj. Dobre sobie.
Nie będę tutaj więcej aktorzył, kombinował, bo jeszcze coś zniszczę. Mamy mover. Na czas odczepienia zaczepu z haka podnoszę kółeczko, wiadomo, wysoko, tak? Natomiast jak już zeskoczę z tego haka, odjadę kawałeczek moverem, to słuchajcie, nie wiem, może działam na wyrost, ale obniżam. Obniżam, bo kiedyś byłem świadkiem, uczestnikiem takiej akcji, właśnie jak mieliśmy auto na lawecie, e, przepychaliśmy taką lawetę z pojazdem, kiedyś u mechanika. No właśnie takie kółeczko, przez to, że było bardzo mocno wyciągnięte, to się wygięło, nie wytrzymało masy naporu, więc obniżam. Dobrze jednak, że się zdecydowałem na manewry moverem, byłoby trochę ciasno. No, przyczepa idzie na styk. A teraz czynność, która nam zajmuje najwięcej czasu. Słuchajcie, więcej niż podczepienie przyczepy, często wybranie się, czyli zdemontowanie klatki Bruna. sto patentów, jak to szybko zakładać, ale zawsze, zawsze jest tak samo. Wszystko jest poplątane, zaplątane. Chodzi o bezpieczne przewożenie tego żelastwa.
No Jezu, rzuciłam telefonem.
Siemy. Opuszczamy na ziemię.
A czemu?
Klatka lubi się zacinać w trakcie transportu. Zobaczymy, jak Ola sobie poradzi.
No tak, że sobie nie poradzę.
Dobra. Dobra. Chodź, Bruna. Uwaga na... Do siebie. Tak, i słuchajcie, taka klatka kenelowa pełni rolę budy. Udało się. I po świętach prezenty się zbiły. Widzisz, koleżanka jest młodsza. I co teraz? <laughs> Zmęczyłeś się.
Tam panie, a ja mam kiełbasę. Kiełbasę? Tak, mam kiełbasę.
Tak zasłania.
Lepiej, żebyś zdjął obudowę. Bo on jest wodoodporny bez obudowy.
Tak, dzieci zaraz urosną, Bóg zapłaci.
Bruno i jego nowa przyjaciółka. Bułka. A Tosia jest zazdrosna. Tak, Tosiu? Bruno ma nową koleżankę? No, Tosia, no nie lubi. Nie polubiłaś koleżanki. Dwa pieski piją jednocześnie. Pi, pi, pi.
Dobra, żółta strefa.
Jasiu. John and Rambo.
Chciałam wam życzyć zdrowych, spokojnych świąt, żeby cały rok był taki jak te święta, a bogactwo i radość, żeby były dla was tak mokre, jak i ja. Tegoroczny Śmigus Dyngus był zdecydowanie mokry. Prawda, Janku?
Tak, bardzo. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. A ty?
Hop, hop.
Hop! Tak!
Pięknie, jeszcze raz.